Więc tak, myślałem, że zakończyłem już serię opowieści o gorzowskich tramwajach, gdyż opowiedziałem już o wszystkich gorzowskich tramwajach, które jeżdżą w naszym mieście. Zapomniałem o tym chyba najważniejszym w historii naszego miasta, o tramwaju typu Landsberg.
Tajemnice Gorzowa, tajemnice Gorzowa, nic się nie ukryje i nic się nie schowa. Tajemnice Gorzowa, tajemnice Gorzowa.
Witam się wszystkich bardzo serdecznie, gdzie jesteśmy i o czym dzisiejsza będzie opowieść. A dzisiejsza opowieść będzie o tramwaju, który dostarczył najwięcej radości w naszym mieście. Znajduję się na pomoście, który fachowo nazywa się peronem tramwaju typu Landsberg, wyprodukowanego tylko i wyłącznie dla miasta Landsberg nad Wartą, czyli obecnie naszego Gorzowa. Już w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym firma Helios, w zasadzie spółka Helios, która wybudowała nam tu pierwszą elektrownię, która zelektryfikowała nasze miasto, zakupiła dziesięć takich wozów silnikowych. Silniczki w nich były słabiutkie, ale początkowo linie w Gorzowie były zaplanowane tak, że miały być po równym terenie, czyli tam dwudziestokonny silnik w zupełności wystarczał do przewiezienia dwudziestu ośmiu pasażerów. O tyle mieścił ten nasz tramwaj.
Tak jak wspominałem, spółka Helios zamówiła w wytwórni wagonów Herbrand dziesięć takich wagoników, takich niewielkich tramwaj. A dlaczego spółka Helios i Herbrand tak współpracowały razem? Bo były z miasta Kilonii, co ułatwiło ustalenie wszelkich szczegółów, zarówno technicznych, jak i finansowych. Już w roku tysiąc dziewięćsetnym dokupiono kolejny tramwaj, dwa lata później kolejny tramwaj, a parę lat później dokupiono trzy takie wagony bez silników, które były ciągnięte za tramwajami, czyli znaczyło, że miasto się rozwija, rozrasta i przewozi coraz więcej pasażerów. Ciekawostka jest taka, że w okresie pierwszej wojny światowej te trzy wagony bez silników, czyli te takie przyczepki doczepiane, przerobione zostały na ambulansy, <laughs> czyli były takimi, jakby tu powiedzieć, tramwajami szpitalnymi. Rzecz, o ile wiem, to bardzo rzadko spotykana.
Powiedziałem, że ten tramwaj dostarczył tak dużo radości w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Mieszkańcy naszego miasta cieszyli się z uruchomienia pierwszego tramwaju, pierwszej linii tramwajowej w naszym mieście. Pierwsza linia tramwajowa sprawiła, że miasto Landsberg nad Wartą dołączyło do jednych z najnowocześniejszych miast w Europie.
Podobnie było w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym, kiedy to pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku taki właśnie skromny Landsberg wyruszył na ulicę naszego miasta jako pierwszy tramwaj w Gorzowie, wówczas już wielkopolskim, czyli polskim. Dostarczył radości zarówno mieszkańcom dziewiętnastego wieku, jak i mieszkańcom, naszym pierwszym osadnikom w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym. Zaraz opowiem trochę szczegółów technicznych.
A tramwaje typu Landsberg były bardzo, ale to bardzo żywotne. Od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego aż do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego tak były w użyciu tramwaje typu Landsberg. Początkowo oczywiście jako tramwaje, później z podwozia Landsberga utworzono wieżę, która służyła do naprawy sieci i, i to skasowano tą wieżę dopiero w siedemdziesiątym drugim. Prawdziwy rekordzista, a on był bardzo, bardzo skromnych, niewielkich rozmiarów. Szerokość wagonu to dwa metry dwadzieścia centymetrów, długość pięć metrów osiemdziesiąt centymetrów, a sam taki zamknięty przedział pasażerski miał długość tylko trzy przecinek dwa metry. Pojedynczy silnik dwadzieścia koni mechanicznych rozpędzał go do zawrotnej prędkości dwunastu kilometrów na godzinę. Mógł przewozić dwadzieścia osiem osób, z czego szesnaście na dwóch podłużnych ławkach wzdłuż okien. szesnaście osób się na-, siedziało na tych ławeczkach, reszta mogła przebywać na tych pomostach otwartych. Pasażerowie oczywiście mogli palić, motorniczy nie, a na tym pomoście otwartym obok motorniczego była specjalna szklana taka skrzyneczka, do której wrzucało się opłatę za przejazd. Motorniczy zimą jeździł w kożuchu, bo było odkryto. Motorniczy, no, nie miał lekko.
W drugiej połowie dziewiętnastego wieku miasto Landsberg nad Wartą zaczęło rozwijać się bardzo, <laughs> ale to bardzo ekspansywnie. Przybierało mieszkańców, mieszkańców stawało się, mieszkańców zrobiło się naprawdę już sporo, tym bardziej, że miasto rozrosło się za, zarówno na osi wschód-zachód, jak i od centrum w stronę północy. Potrzeba było miasto skomunikować i na szczęście rządzący wówczas w naszym mieście postanowili, że nie będzie tramwaju parowego, nie będzie tramwaju jakiegoś takiego gazowego, ani pneumatycznego, <laughs> ani również konnego. Od razu powstał tramwaj elektryczny i takie właśnie, na szczęście mamy taką właśnie replikę, którą mogę Państwu pokazać.
A firma bardzo znanego gorzowskiego regionalisty, pana Wawrzyńca Zielińskiego, wykonała tą replika, replikę w roku dwa tysiące czwartym. Nie jest ona tak dokładną repliką, gdyż tył tramwaju zamknięto z tego powodu, gdy, bo od samego początku przeznaczony był on jako punkt, można powiedzieć, usługowo-handlowy, a to wprowadziło pewne ograniczenie. Całe szczęście, że mamy taką piękną replikę, która w pewnym momencie wywędrowała nawet do Zielonej Góry i przez jakiś czas prezentowana była w Zielonej Górze, co przysporzyło mieszkańcom Gorzowa dużo, dużo radości. Drugą wojnę światową przetrwały dwa wozy typu Landsberg i służyły one nam dosyć długo nawet po wojnie, gdyż ostatni z nich skończył służbę na naszych torach w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim, a jego podwozie, jak już wspominałem, zamieniono jako wóz, taką wieżę do napraw sieciowych. Jak widzimy, są to tramwaje pełne gorzowskiej historii.
A wnętrze tramwaju mogę pokazać dzięki temu, że firma Strongham udostępniła nam te wnętrze. Mogę wejść, pokazać, jak w środku to wszystko jest ładnie drewnianie, w drewnie tak wykonane. A ta firma zajmuje się dystrybucją różnego rodzaju substancjami konopnymi, ale legalnymi. Nie uja-, nie ujaramy się od tego. To są sprawy, yy, legalne, te produkty są legalne, pozbawione tych substancji psychoaktywnych.
A w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym, kiedy to w naszym mieście zapadła decyzja, że tramwaje mają zostać zastąpione przez trolejbusy, no to pierwszymi tramwajami, które zostały zamienione na trolejbusy, były właśnie tramwaje typu Landsberg. Poszły one na sprzedaż do miasta Łodzi i w Łodzi te Landsbergi, chyba trzy albo nawet cztery, które zostały tam sprzedane, służyły aż do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego, a jeden z Landsbergów został przerobiony również na, jaką, na taką <laughs> wywrotkę, samowywrotny wagon. Puszczę tutaj zdjęcie tego, tej wywrotki na, na podwoziu landsbergowskim w Łodzi. Bardzo ciekawa modyfikacja. Także jak to widzimy, Landsbergi to, <laughs> trzeba powiedzieć, chluba naszego miasta. To są pierwsze tramwaje, które uruchomiły komunikację tramwajową w naszym mieście i służyły nam aż do lat pięćdziesiątych.
dwudziestego wieku. W latach czterdziestych pod koniec wojny dwa lub trzy Landsbergi zostały również sprzedane do Berlina i z tego, co słyszałem, to przynajmniej jeden z nich służył jako barykada. Mam nadzieję, że historia o tak ważnym tramwaju, jakim był Landsberg, e, takim ważnym dla naszego miasta, wszystkim się spodoba. E, i chyba to już będzie naprawdę koniec mm, filmów o gorzowskich tramwajach, chociaż nie mówmy jeszcze, <laughs> że to koniec. Kto wie, czy historia jeszcze nas nie zaskoczy.
Ten film możecie Państwo zobaczyć dzięki naszej inwencji twórczej. Materiał powstał z własnych środków, bez wsparcia naszego miasta Gorzowa Wielkopolskiego.
I zapraszam na Tajemnice Gorzowa. Pod spodem filmu jest opis. Przy każdym filmie jest opis, a w opisie na samym dole jest link dla osób, które zechcą wspierać naszą działalność. Jeżeli uważasz, że to, co robimy, ma sens, zastanów się, czy by nie poświęcić dziesięć złotych dla wsparcia kanału Tajemnice Gorzowa. Zapraszam.